O, <laughs> winogronko. <laughs> A tu śliweczka. No weź śliweczkę. Pokaż, jak jesz śliweczkę. Pokaż, bo przecież... Ach, marcheweczka. Ajajajajaj. Wszystko świeżutkie. A tu zobacz, specjalnie ci szyszki przyniosłam. Hej, hej. Chodź, specjalnie ci szyszki przyniosłam. Specjalnie chodziłam na spacer, szyszki zbierałam, no. No i co? No i co? No i co? No i co? Tak. No. <coughs> Proszę. <coughs> Do mleczka, tak? Muszę świeżego mleka ci kupić, bo... Ajajajajaj. Ogoniaste to. Zwierzątko takie moje śliczne, grzeczne, kochane, grump, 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 grump. Och, jaka łapeczka, jaka łapeczka. I wracaj. Przecież nie będę zamykać, ale... No co, co? Może ci trzeba nasypać więcej twoich ulubionych ziarenek. Ojejku. <laughs> Jaką ma ten ogon. Się nie mogę nacieszyć tym ogonem. A uszka? Pokaż uszka. Och. Och, orzeszki włoskie, jakie pyszne. Zaraz zabierzemy stąd, bo to zacienia. Ach, jakie futerko gęste. Jesteś, jesteś. A jakie gęste futro. <laughs> Jakie tu futro gęste na tych nóżkach. Na tych tylnych łapach. Jejku, jejku. Większy się wydajesz. Ajajajajaj, jaka kita. Ojej, nie mogę się nacieszyć. Się nie mogę tą kitą nacieszyć, naprawdę. <laughs> O, jakie to piękne zwierzę, jakie to harmonijne. I co ja zrobię teraz? Wywiozę cię do tego leśnika, bo przecież ja nie mogę stąd pojechać, jak ty tu będziesz przychodził i żądał jedzenia. Łapówek. Oj, ten nos jest przeuroczy. Przezabawny. <laughs>